Mnóstwo kabli i specjalistycznych urządzeń. Tak wygląda wnętrze nowej hali firmy produkcyjno-handlowej J B, podmiotu ściśle związanego z firmą Centrum Elektryczne Ania, której uroczyste otwarcie miało miejsce ósmego kwietnia. Budowa obiektu, choć niezbyt długa, jak wiadomo, wzbudzała wiele emocji. Ich autorami byli w szczególności mieszkańcy domków jednorodzinnych sąsiadujących z halą zlokalizowaną przy ulicy Sybiraków. Inwestycja została jednak sfinalizowana, a jej uroczysta inauguracja była okazją do pochwalenia się przez szefostwo Centrum Elektrycznego Ania i firmy J B całym przedsięwzięciem.
Od czterech lat y, produkujemy na rzecz sektorów kolejowego, dźwigowego i elektromaszynowego, obsługujemy firmy czy dostarczamy towar w kraju i za granicą. Jestem, muszę po raz kolejny podkreślić, jestem z tego dumny, że możemy to robić. Nie wiem, czy mogę zdradzić tą tajemnicę, Grzesiu, ale powiem, że te wspaniałe tramwaje, które jeżdżą po Polsce z firmy PESA, to mamy tam swój wkład właśnie róż, różnymi rzeczami, które tutaj są produkowane.
Przyjrzyjmy się zatem nowo powstałej inwestycji. Dwukondygnacyjna hala ma dwa tysiące sześćset metrów kwadratowych. Została zbudowana w niecały rok kosztem dwunastu milionów złotych. Urządzenia w niej zainstalowane kosztują około trzech milionów złotych, z czego półtora miliona to dofinansowanie ze środków unijnych.
Patrzymy w przyszłość optymistycznie. Mamy wspaniałą kadrę w Centrum Elektrycznym Ania, inżynierów, menadżerów, fachowców, mamy wspaniałych ludzi w J B. Będziemy się dalej rozwijać, tak żeby korzyści z tego odczuwał rynek lokalny i rynek krajowy. Wdrażamy nowe technologie, stosujemy najnowocześniejsze rozwiązania.
Zapytano nas, czy byśmy nie przetworzyli tych materiałów, nie sprzedali, nie zaoferowali naszym klientom wartości dodanej. Jeżeli jest potrzeba na rynku, my z takich potrzeb jak najbardziej korzystamy i staramy się im sprostać. Stąd pojawiło się przed nami wyzwanie stworzenia czegoś więcej niż tylko firmy handlowej. No i dzisiaj mamy okazję w tym obiekcie właśnie się znajdować. To, co Państwo widzą, to są w tej chwili najnowsze, najnowsze na świecie, można powiedzieć, maszyny do konfekcjonowania, cięcia, obróbki kabli, przewodów szwajcarskiej firmy Schleuniger. Jako ciekawostkę mogę podać, że gdy ładował się samochody, ładowały się samochody do Wielunia, ładowały się e, samochody, czy właściwie kontenery do Toronto w Kanadzie i do Osaki w Japonii, więc wszyscy w Szwajcarii pytali się, gdzie ten Wieluń właściwie jest, co to, co to za miejscowość, co za przemysł jest w Polsce, więc ta świadomość globalna o naszym kraju, myślę, że ona coraz bardziej wzrasta. Natomiast jeszcze nie jest na takim poziomie, żeby, żeby wszyscy mogli powiedzieć, że jesteśmy fajnym, fajnym krajem. Tak? I tutaj my, sprostając tym, tym wszystkim zadaniom, które przed nami postawili nasi odbiorcy, wyszliśmy im naprzeciw i w tej chwili mamy zakupione trzy duże maszyny do konfekcjonowania, cięcia kabli z głowicami obrotowymi, które pozwalają bardzo precyzyjnie te przewody obrobić, przyspieszając znacznie pracę.
Nie oszczędzaliśmy tutaj, można powiedzieć, na niczym, tak? Co zresztą widać, jak Państwo się przejdziecie po biurach.
To z pewnością sami się o tym przekonacie. Ja chciałem też podziękować wielu osobom z firmy, spoza firmy, które tutaj nas aktywnie wspierały, pomagały nam na każdym etapie inwestycji, aż po sam odbiór, wprowadzenie maszyn, uruchomienie, skorzystanie ze środków unijnych. To są wszystko dość skomplikowane procedury. My z środkami unijnymi się pierwszy raz zetknęliśmy, ale z sukcesem stuprocentowym możemy powiedzieć, wszystko się tu udało.
Na uroczystej inauguracji nowej hali nie mogło rzecz jasna zabraknąć władz miasta i powiatu, radnych, ale też wicewojewody łódzkiego. Kluczowym elementem było naturalnie uroczyste przecięcie wstęgi.
Wszyscy razem, wszyscy razem. I, I każdy po kawałku będzie miał.
Wszyscy razem.
Trzy, cztery.
Mieszkańcy, tworząc swoje bogactwo, tworzą również bogactwo innych ludzi. Patrząc, że w tym obiekcie, w tych obiektach tutaj na, na terenie Wielunia jest zatrudnionych stu czterdziestu ludzi, możemy to przeliczyć na kilkaset ludzi, którzy bezpośrednio lub pośrednio utrzymują swoje rodziny dzięki temu, że państwo Boguccy dwadzieścia pięć lat temu wpadli na pomysł, aby pójść na własny rachunek, założyć działalność gospodarczą na własny rachunek. Widać, że nie jest to ostatni krok w Państwa poczynaniach. Widać, że te pomysły dalej trwają przy Was. Kadra, której się dopracowaliście, co mogliśmy przed chwilą usłyszeć, jest na tyle inteligentna, na tyle kreatywna, że, że jeszcze wiele pewnie wielkich rzeczy przed nami.
Cieszymy się, że, że jesteśmy tutaj z wami, że mamy okazję radować się waszym niewątpliwym sukcesem, bo ten obiekt, ta skala, skala wykorzystanych środków finansowych, zainwestowanych środków finansowych, to naprawdę budzi wielki podziw, wielki szacunek.
Podczas uroczystości nie zabrakło też innych wystąpień, gratulacji, prezentów oraz wzruszających momentów, ale więcej o tym już w dłuższej relacji, którą pokażemy Państwu w temacie tygodnia. Zapraszamy.